Witajcie, tu tragiczny klaun. Jak dobrze wiecie, jesteście zarówno studentami, jak i mieszkańcami. Ale jakie jest mieszkanie bez własnego pokoju? Nijakie. Więc podzielcie się na dwie grupy, chłopcy i dziewczyny, i urządźcie swoje pokoje. Macie czas do wieczora. Powodzenia. Jak fajnie. To do roboty wszyscy. Jak tu pusto. Dobra dziewczyny, zabieramy się za to. Do dyspozycji mamy dwa kolory, różowy i zielony. Jedziemy z tym koksem. No, teraz to tu jakoś wygląda. Jestem ciekawa, jak sobie chłopcy poradzili. Strasznie podoba mi się nasz pokój. Teraz głównym problemem będzie zajęcie łóżek, ale jakoś się chyba dogadamy. P F F F. Czemu nie dali koloru czarnego? Ci producenci mają jakoś w głowach poprzestawiane. Jeszcze brakuje, że będą się zachowywać jak dziewice w ciąży. Ludzie. My przynajmniej mamy meble, ha ha ha. Jestem za urządzeniem pokoju w różnych odcieniach czerwieni. Dobra, raz dwa, raz dwa. O to mi chodziło, genialne. Wracamy, szybko baby. James zaczął się rządzić. Szczerze, nie polubiłem go od pierwszej chwili, jak go zobaczyłem. Ten pokój, szkoda słów, no comment. Jesteśmy, tak jak chciałeś, urządziliśmy swoje pokoje. Coś jeszcze? Tak, ha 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 ha, teraz się macie nimi zamienić. Chłopacy idą do pokoju dziewczyn, a dziewczyny do pokoju chłopców. I tak zostajecie do końca roku akademickiego ciołki. Ha ha ha. A a a a a, nie, tylko nie to. To jest nienormalne. Trudno, mnie to nie obchodzi, ale macie równocześnie nagrodę. Całą noc możecie imprezować do woli, uznajcie to za wieczorek powitalny, hehe. Pamiętajcie, że jutro macie zajęcia. Do zobaczenia, matoły.
Zaczynamy imprezę.
You walked in, so shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard. Shame on me now. Shame on me now. Shame on me now. Shame on me now.
Haha, pierwsza noca już zaliczyłem Nicole, zobaczymy ile panienek przelecę, uwielbiam siebie. James jest taki czuły i kochany, ale chyba zbyt dużo wypiłam, żeby już pierwszą noc iść do łóżka, co się ze mną dzieje?